Kij świetlny jest stworzoną przez społeczność bronią do walki wręcz dla skauta. Oczywiście kij świetlny jest oparty na kultowym mieczu świetlnym z Gwiezdnych Wojen. Opis przepełniony mocą jest nawiązaniem do Archona jednostki ze StarCrafta. Krytokola jest możliwą do odblokowania drugorzędną bronią dla skauta. Składnikami bąka atomowego kopu i krytokoli są woda, cukier oraz radiacja. Przy bliższym spojrzeniu można zauważyć, że resztę składników stanowią losowe litery. Pałka sokisty jest stworzoną przez społeczność odblokowywaną bronią do walki wręcz dla żołnierza i demomana. Krótka ciekawostka, pałka sokisty miała być oryginalnie dla Pyro. Malutkie butki Alibaby to podstawowa broń dla demomana. Te buty są szczególnie wystylizowane na buty, które były popularne na Bliskim Wschodzie pomiędzy XII a XIX wiekiem. Alibaba to fikcyjna postać z opowiadania Alibaba i 40 rozbójników, która występuje w książce Baśnie z Tysiąca i Jednej Nocy. Nazwa tej książki jest inspiracją dla nazwy zestawu przedmiotów dla demomana Baśnie Tysiąca i Jednego Demorycerza. Złoty Klucz to limitowana broń do walki wręcz dla inżyniera. Złoty Klucz jest możliwym odniesieniem do króla Midasa, który zyskał zdolność lub też klątwę po przemieniania wszystkiego, co dotknął, w złoto. Sam inżynier zaznacza nawet po zabiciu kogoś złotym kluczem, że otrzymał dotyk Midasa. Ciastko rybne jest promocyjną bronią pomocniczą dla grubego. Pomimo że przedmiot został usunięty z planu żetonów wytwarzania w aktualizacji z 6 maja 2011 roku, gracze, którzy wytworzyli ciasto za pomocą tej metody, wciąż posiadają ten przedmiot. Quick Fix jest drugorzędną bronią dla medyka. Quick Fix pojawił się również na ostatniej stronie komiksu Poznajcie reżysera. Dalekosiężny Jazair jest jedną z podstawowych broni snajpera. Słowo bazar pojawiające się w oryginalnej nazwie wywodzi się od perskiego wyrazu oznaczającego targowisko. Bazary można znaleźć w każdym zakątku świata, jednak najbardziej rozpowszechnione są na Bliskim Wschodzie, zwłaszcza w Iranie, Turcji, Arabii Saudyjskiej i Egipcie. To były bardzo szczerze krótkie ciekawostki, 8 ciekawostek, nie 10, tak jak to było chyba zawsze. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach, cześć.